Siemano, ho, ho, ho. Jest ze mną Eryk. <laughs> A ja dziś jestem świętym Mikołajem.
Siemano.
Mam swój wóz, swojego renifera przyozdobionego. <laughs> I jedziemy ludziom rozdać jakieś drobne upominki, żeby byli bezpieczni na drodze. <laughs> Lecymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale jak już dojeżdżałem tutaj do niego, to już reakcja była taka śmieszna ludzi. Ludzie trąbili samochodami, machali, cieszyli się, więc śmiesznie, śmiesznie. <laughs> Lecymy. <laughs> Ty powinieneś być ubrany w elfa, kurwa. <laughs> Takim elfem byś jeździł z woreczkiem, tak, byśmy rozdawali.
Pomocnik.
<laughs> Pomocnik.
Na dwa fronty, na dwie części miasta. Na dwie kamery.
<laughs> Dawaj tutaj przez tunel jedziemy.
Taki jeden.
Trzeba renifera odpalić. Ogólnie rower nazwaliśmy Tesla. Nie? Tesla jest the, the best. Tesla the best normalnie. Lecimy. Dzień, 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 dzień. Dzień, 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 dzień. Siemano. <laughs> Elf już jedzie na kole. Wow, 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 ty, ja mam tylko jeden hamulec. Wow. No super, <laughs> fajnie, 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 Eryk, fajnie. Poczekasz chwilę? Bo musisz prezenty tutaj popilnować. <laughs> A ja idę do kupi. Dzień dobry.
Święty Mikołaju, gdzie patrza?
Paczka? A był pan grzeczny?
No raczej.
<laughs> Z browarami w ręku. <laughs> Są takie małe Mikołajki?
Tylko te.
Tylko te? A nie ma tych takich w pazłotku zawijanych?
No nie.
O nie, no to jadę dalej. Dobra, dzięki. Co nie? <laughs> A w makro by było dobrze. Wjazd do makro? <laughs> Jako Mikołaj? Dobra, dawaj, ho. Dzin, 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 dzin. Dzin, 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 dzin. Klinczu pełen wór. <laughs> Beka. Tesla daje radę normalnie. Un, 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 tu, tu. Ty, z tego wszystkiego bym zapomniał. Wczoraj ruszył sklep fleshu kropka p l.
Sklep.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Sklep kropka p l.
Tak jest, o, proszę, tutaj na różce Eryka. Link jest w opisie, zapraszam do jakichś drobnych zakupów. Mamy koszulki, bluzy i akcesoria. Cały rok o to walczyłem i w końcu jest. Prawda, po świętach, <laughs> ale ale nieważne. Zapraszam serdecznie, jak ktoś jest zainteresowany. Opis. <laughs> A my lecimy rozdawać prezenty wariatom. Wyciągamy z wora prezenta. Rowery sportowe kropka p l. Dzięki za odblaski. <laughs> Dobry, prezent od Mikołaja, żeby pani bezpieczna na wiosnę była. Proszę, jeszcze sekunda.
Dziękuję.
O nie! Nie wiem, czy pani na diecie jest, ale Mikołajka jeszcze.
<laughs> Dziękuję.
Narka.
Dzięki.
<laughs> Mikołaj bokiem leci, ty. Uhu. <laughs> Yo!
Tańcuj, tańcuj.
Atencjusz. Przepraszam panią. Na wiosnę proszę, żeby pani bezpieczna była na drodze. Jeszcze już sekundka, sekundka, jeszcze coś mam dla pani.
Dziękuję bardzo.
Na dietę.
Dziękuję, wesołych świąt.
Na razie. Dobry. Proszę od Mikołaja na wiosnę, żeby pani bezpieczna na drodze na rowerze była.
Super, bardzo dziękuję.
Pozdrawiam. <laughs> Ty, muszę siodło skręcić. Ta, no. <laughs> Co tam, kumple? Co tam, kumple?
Wszystko git.
<laughs> Chodźcie, prezent dostaniecie.
Jaki prezent?
Trzymajcie. Jaki prezent? Po Mikołaju. Od Mikołaja.
Zajebiście. Dziękuję bardzo. Dzięki.
<laughs> Na razie. Chcecie od laski? Czekaj, no dam, kurde, muszę przecież stać to. Czekaj. To nie. Czekaj. Jedna paczka. <laughs>
Dzięki.
Wsadzicie sobie gdzieś tam do roweru. Trzymajcie się. <laughs> Wesołych. <laughs> Dzień, dzień, dzień.
Co tam Mikołaj ma?
Siemano. <laughs> Chcesz coś od Mikołaja?
A co tam się rozdaje?
Proszę, Mikołaja.
O, dzięki.
Czekaj jeszcze chwilę. Jak już pytasz, to żebyś bezpieczny był na wiosnę.
O, przydadzą się święta.
<laughs> Ale zbita. <laughs>
Na rowerze.
Jedzie, jedzie, wariatko. <laughs> Mikołaje, Mikołaje. <laughs> Ale zbita, człowieku. <laughs> Czekaj, może koleżanki będą. Jest jakaś? O, jest! Jest! Jest ruda. Dużo mi powypadało w ogóle. Dobra, zaraz wracam. Halo. Wesołych świąt. Dla pani Rudej.
Wesołych.
Piąteczka. Na razie. <laughs> Co ja mam z tym zrobić? <laughs> Gdzie jest szefowa? <laughs>
Ale nie jest to
Dzień dobry. Wesołych świąt.
Dzięki.
<laughs> To dla Krzysia, a to dla ciebie, dla rozkoszy.
Dzięki. Dzięki.
<laughs> Siemano! <laughs> Życie jest piękne. <laughs> Tylko ludzie to Fleshu kropka p l. Zapraszamy. Och.
To starówka?
Starówka? No dobra. Broda mi do nosa wpada. Wow! Gonią mnie. Dzin, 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 dzin. Dawaj, jedź! Dawaj! Dawaj! No dawaj! O, o, ale ja zła jestem. Ho, ho, no dla pani to tym bardziej. Proszę bardzo, odblaski.
Naprawdę, dziękuję bardzo.
Z, dla wychowanki fiz- wychowania fizycznego w podstawówce.
A, <laughs> dzięki.
<laughs>
Jak to dobrze mieć odpowiedni zawód.
Pewnie, pozdrawiam. <laughs> No na razie. <laughs>
Ty kurwa chłopaków wy, wypatruj, bo oni częściej na rowerach jeżdżą.
Dobra, ty, daj mi, tu mam patent na kobitki. <laughs>
Powiem ci zajebiście.
Dobra, czekaj. Ja tu muszę z wora wyciągnąć coś, bo przecież nie będę grzebał. Zaraz same Mikołajki będą. Już prawie wszystko rozdamy. <laughs> O, mamy rowerzystę. Witam. Widzę, że panu odblaski są potrzebne, żeby pan bezpieczny był.
Dzięki.
Poczekaj chwilę, wariacie. Proszę, wesołych świąt.
Dzięki serdeczne.
<laughs> Idealnie.
Zły sezon wybraliśmy.
Trochę zły sezon, no. Tylko normalni jeżdżą w zimę rowerem, nie?
Tak.
Tylko normalni. Tylko i wyłącznie normalni.
Nie, tylko zajebiści.
Tylko zajebiści, no. Zgodzę się, no. <laughs>
Nie, nie ubliżając nikomu.
Stój! Stój, k***wa. Bo ci nastukam zaraz. Mikołaj dosta <laughs> w gazecie. Mikołaj pobił gościa w Audi. <laughs> Dzin, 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 dzin.
Mikołaj na rowerze.
<laughs> Mikołaj na rowerze. Grażyna, nie uwierzysz. Mikołaj mnie minął na rowerze. Wow, wow, wow. <laughs> Ale by było, ty. Ale by było.
Witaj, święty Mikołaj.
Proszę, żebyście bezpieczni byli.
O, dziękuję. Dziękuję.
I czekajcie, jeszcze słodycz dla was. Po Mikołaju.
Dziękuję. Dziękujemy, święty Mikołaju.
<laughs> No, na razie. <laughs> Dzień dobry. Oj, proszę. Od Mikołaja na wiosnę, żeby pani bezpieczna na drodze była.
Dziękuję, zdrowych, pogodnych, zdrowych, pogodnych świąt.
I czekoladkę. Wzajemnie. Do widzenia. Ej, mordo, poczekaj. Bo widzę, że oświetlenia nie masz. Trzymaj.
Słucham?
Widzę, że oświetlenia nie masz. Trzymaj.
O, dzięki.
<laughs>
Ty rozdajesz oświetlenia?
A oczywiście, żeby ludzie bezpieczni byli na drodze. <laughs> Pojedziemy po tą baterię. Nie? Chodź, Mikołaj da ci cukiera. Chodź. Trzymaj. Mikołajka. <laughs> Za te zdane prawo jazdy chociaż się odwdzięczę. <laughs> Na razie. <laughs>
Tutaj zdawałeś?
Tak, u niego.
Macie.
No. Doładowanie. Trzy,
To i trzy paczki L G D różowy.
sześć, dziewięć, dwanaście.
Mhm.
Ja również dziękuję. Dla pani. Do widzenia. Wzajemnie. Gazetce dałem jednego. <laughs> Kurde, miałem wyłączoną kamerę, wszystkie już rozdałem. <laughs> Wszystkie zeszły, kurde, i się wyłączyła.
No.
A, dobra, mam za to Mikołajki pokupowane, to ludziom Mikołajki porozdaję. Wrócimy do miasta, nie? Do centrum będziemy rozdawać. Tu, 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 czekaj, bo tu Mikołaj wali bon bąka. Dawaj. Bokiem. Juhu. Dzień dobry. Mikołajek, proszę. Od Mikołaja. <laughs> U, tu, tu, tu. Okej, let's go. Kiss do opona. <laughs> Wow. W głowie mi się zakręciło.
Mam.
Ten leci. O. <laughs> O proszę, o proszę. Jaki elfik. Proszę Mikołajka. No dawaj, dawaj.
Dziękujemy.
<laughs> Na zdrówko. Proszę Mikołaja.
O, dziękuję bardzo.
Wesołych świąt. <laughs>
Ja to cały czas kisnę z ciebie, kurwa.
Czemu?
No jak ty wyglądasz.
<laughs> Jeszcze to...
Chyba pora na ogrywki z boku, żeby ludzie zauważyli to, co ja.
<laughs> Beka, no.
Przypał krów. Przypał krów.
Mikołaj na rowerze. Proszę od Mikołaja.
On nie umie.
Dziękuję.
<laughs> Wesołych świąt.
Dziękujemy.
Proszę Mikołajki.
Dziękujemy.
<laughs> Ty, no teraz dopiero popatrzyłem w lustrze, jak ja na rowerze wyglądam. <laughs> No to nie jest zły Mikołaj. Proszę Mikołaj. <laughs> Wesołych świąt. <laughs> Trzymaj Mikołaja. Proszę. <laughs> Wesołych świąt. <laughs> To były niegrzeczne dzieci. Im się Mikołaj nie należał. Dobra wariaty, fajnie było, ale się skończyło. Rozdaliśmy trzydzieści czekoladek i parę pakietów odblasków. Niech ludzie będą bezpieczni. <laughs> Muszę podziękować Elfowi, że mnie wspierał. <laughs> I zapraszam wszystkich serdecznie, fleszu kropka p l wystartował sklep. Także wesołych świąt, zdrowych, pogodnych i szczęśliwego nowego roku. Chyba że jeszcze będziemy się widzieli. Narwa! <laughs> Dobra, Michał wrócił z Norwegii. Zobaczymy jego reakcję. Na wszystko, i na rower, i na Mikołaja. Siemano!
Siema, święty Mikołaju.
<laughs> Siemano! <laughs>
Siema.